Cześć prymulki! Czas na powrót tematu dojrzewania i tego, jak bardzo nie rozumiemy tego okresu. Niedawno wyjaśniliśmy sobie, dlaczego dorastanie trwa obecnie najdłużej w historii. Wbrew pozorom nie jest to jedynie spowodowane przyczynami czysto kulturowymi, takimi jak spadek liczby małżeństw czy późniejsza wyprowadzka z domu, ale również konkretnymi zmianami w naszej biologii, spowodowanymi trybem życia i technologią. To, co jest dla mnie najważniejsze, to fakt, że obecnie dojrzewamy 15 lat, a być może nawet dłużej. A na początku XX wieku to było jakieś 5, max 7 lat. Jeżeli chcesz wiedzieć dokładnie, dlaczego zaszła ta zmiana, to zobacz poprzedni odcinek, link oczywiście jest w opisie, być może nawet w komentarzu, a my lećmy dalej. Czy faktycznie nasz mózg działa inaczej, gdy dorastamy? Dlaczego rodzice nie powinni na nas krzyczeć? Czy są jakieś kody na przedłużenie dorastania? I czy powinniśmy z nich korzystać? Spoiler alert, są. No i jeszcze jedno. Czy uważasz, że masz problemy z samokontrolą, z utrzymaniem postanowień, z powstrzymywaniem się przed zrobieniem czegoś? Jeżeli tak, to być może dowiesz się dziś czegoś o swoim kontakcie z rodzicami, z czego nie zdawałeś sobie sprawy. Dziękuję za rosnącą ilość komentarzy i rosnący ich poziom. Serio, czuję, że w końcu wokół tego kanału tworzy się jakaś naprawdę bardzo przyjemna społeczność i jaram się, serio, i zachęcam do udostępnienia filmów, do subskrypcji i do wpadnięcia na facebookową grupę RRR Acuszki. Jeżeli w tym filmie będę używał słowa ziomek, to chodzi mi o kogoś w tym samym lub podobnym wieku, równolatka. Dobra, zaczynajmy. Od czasu nagrania pierwszej części tego filmu, było to 2 tygodnie temu, więc nie aż tak dawno, skończyłem czytać Age of Opportunity Lawrence'a Steinberga, nazywaną najlepszą książką o dojrzewaniu i potwierdzam, jest naprawdę świetna. Niemniej poczułem również własną dorosłość intensywnie napierającą na moją szczękę pod postacią zębów mądrości, które no oczywiście okazały się idiotami i po prostu muszę je wyrwać. Jutro niestety już. Więc gdy będziesz oglądał ten odcinek na majówce, to wiedz, że ja wyglądam teraz jak ziemniak i zalewam znieczulenie lodami. Więc wychyl za mnie gałkę albo dwie, byle w słodkim wafelku. Lody, właśnie. Zostawiłem was ostatnio z pytaniem, czy faktycznie smakują lepiej, gdy dorastamy? Słony karmel. Odpowiedź brzmi tak i to jeszcze jak. Ponieważ podczas dorastania w naszym mózgu szczególnie rozwijają się i zmieniają 3 ośrodki. Dobra, jednak bez loda. W naszym mózgu, gdy dorastamy, szczególnie intensywnie zmieniają się 3 układy. Odczuwania przyjemności, ogólnie emocji pozytywnych, jak i negatywnych, relacji międzyludzkich i samokontroli, czy też umiejętności planowania długoterminowego. Niestety nie dzieje się to jednocześnie. Zaczynamy gonić za przyjemnościami znacznie wcześniej, niż jesteśmy w stanie się powstrzymać, tak? Nastolatkowie są mocniej, po pierwsze, nastawieni na zdobywanie nagród i to na wielu płaszczyznach, ale zwłaszcza gdy rywalizują z ziomkami. Dwa, są bardziej impulsywni, po prostu nie potrafią się powstrzymać.
I trzy, są bardziej skupieni na tym, co dzieje się tu i teraz, z takim przeświadczeniem, że to, co jutro będzie okej, tak? No i ta mieszanka powoduje, że gdy dorastamy, to ładujemy się w kłopoty znacznie częściej niż kiedykolwiek. Ale, co bardzo ważne, to nie wynika z tego, że młodzi ludzie nie znają konsekwencji swoich czynów, tak? Gdy masz 16 lat, to myślisz już praktycznie tak samo jak dorosły. To znaczy potrafisz logicznie przewidzieć konsekwencje swoich czynów. Pewnie każdy nastolatek wie, że uprawiając seks bez prezerwatywy można zrobić dziecko i zarazić się chorobą przenoszoną płciowo, a pływając po alkoholu można utonąć. A jednak między 10 a 18 rokiem życia takie rzeczy dzieją się najczęściej. Z danych FBI wynika, że najwięcej aresztowań zdarza się właśnie w tym wieku. Tak samo wyglądają statystyki popełniania przestępstw, ilości popełnianych przestępstw oczywiście. Wykroczenia spadają między 18 a 25 rokiem życia, a po 30 statystycznie ludzie nie popełniają już poważnych przestępstw. I ten tak zwany Age Crime Curve jest widoczny wszędzie, gdzie zapisuje się statystyki policyjne. Widać to też niezależnie od rodzaju popełnianego przestępstwa, bo czy jest to kradzież, czy napaść, czy gwałt nawet, to i tak będą to częściej robili młodzi ludzie. Takie same wyniki pokazują też ankiety przeprowadzane anonimowo i w zamian za szczerość po prostu nie wyciąga się wniosków ani żadnych konsekwencji z tego, co powiedzą ludzie. Więc to nie jest tylko kwestia tego, że policja się uwzięła. Bardzo łatwo wyciągnąć jednak z tego niewłaściwe wnioski dotyczące przyczyn takich zachowań, ponieważ dorośli często tłumaczą młodych ludzi przez pryzmat tego, jak sami myślą, a podczas dorastania dosłownie myślimy inaczej. Silnie odczuwasz emocje, zarówno te pozytywne, jak i te negatywne. Nie masz jeszcze w pełni przygotowanych hamulców i po prostu nie jesteś w stanie się powstrzymać przed robieniem głupich rzeczy. 3. Jesteś niezwykle wyczulony na to, co mówią o tobie inni, ale też ogólnie co inni czują. Zatem gdy mama mówi ci: synek, czy ty naprawdę nie rozumiesz, że mogło ci się coś stać? Mogłeś się połamać albo Bóg wie co gorszego. Odpowiedz po prostu: to nie tak, mamo, po prostu mój mózg nie jest jeszcze w pełni ukształtowany i układ samokontroli nie działa tak samo jak u ciebie. Dobrze wiedziałem, co może się stać, po prostu no nie byłem w stanie się powstrzymać. Obejrzyj sobie film Masnego i wszystko ogarniesz. Takie tam gadanie. To na pewno przez tego Marcina. On ma na ciebie zły wpływ. Nie, mamo, to nie o to chodzi. Ani Marcina, ani żadnego innego ziomka. To jest wina wszystkich. Wszyscy w moim wieku mają na mnie zły wpływ. O, wow. Brzmi jak szaleństwo. Ale to prawda. Nie chodzi koniecznie o zły wpływ, ale po prostu, jak się okazuje, myliliśmy się co do tak zwanej presji otoczenia. Otóż najczęściej ludzie, zwłaszcza dorośli, wyobrażają ją sobie mniej więcej tak.
Nie no tak, głupio trochę.
No Jezu, co wy nie macie jaj?
No, co, ty nie masz jaj?
I okej, na pewno takie sytuacje się czasami zdarzają, ale nie wiem jak was, mnie jakoś nikt nie zmuszał do zapalenia papierosa albo do wypicia pierwszego piwa, tak? Te lekkomyślne ruchy zdają się wychodzić też z nas, a nie dosłownie z presji naszych znajomych. Steinberg badał to zjawisko 10 lat i okazało się, że nawet gdy nastolatkowie nie mogli się porozumiewać, nawet gdy nie widzieli, kto na nich patrzy, to sama świadomość, że ktoś patrzy, już wystarczała, żeby podejmowali bardziej lekkomyślne decyzje w grze podczas badania, a płacono im za tą grę, jeżeli wygrali. Gdy dorastamy, niezwykle aktywny jest tak zwany social brain, czyli regiony mózgu skupione na analizie emocji innych ludzi. Jakby jesteśmy po prostu bardziej nadwrażliwi na emocje innych. I tu pytanie do was. Czy kiedyś w swoim życiu mieliście taką sytuację, gdy zrobiliście coś głupiego przez taką pasywną presję znajomych? W sensie, że to był wasz pomysł, co nie? Ja kiedyś walnąłem <laughs> pięścią w drzwi garażu i złamałem sobie nadgarstek w dwóch miejscach z przemieszczeniem. I zgadnijcie, co zrobił mi ten garaż. Był. I to mnie sprowokowało. To, jak silnie reagujemy na emocje, fajnie zostało przedstawione w takim prostym badaniu. Bardzo fajny eksperyment, słuchajcie. Nastolatkom pokazywano 4 obrazki. Na jednych były czerwone kółka, na innych neutralne twarze, na trzecich były randomowe przedmioty, a na czwartej twarze pełne emocji. Zadanie było proste. Zareaguj, gdy zobaczysz czerwone kółko. Tam na przykład naciśnij guzik. I wyobraźcie sobie, że zwykłe zdjęcia twarzy pełnych emocji wywoływały podwyższoną aktywność w mózgach młodych ludzi i rozpraszało ich na tyle, że gorzej reagowali na to, gdy pojawiały się czerwone kółka. I teraz uwaga! Wiecie, co to oznacza? Że krzyczenie na nastolatków nie jest dobrą metodą wychowawczą, ponieważ mogą bardziej skupić się na emocjach wypowiadanych słów niż na treści, które one przekazują. Science. Bitches. Steinberg poleca rodzicom z krótkim lądem, żeby najpierw powiedzieli swojemu dziecku: przepraszam, ale teraz jestem za bardzo rozemocjonowany, żeby z tobą porozmawiać o tej imprezie, którą zrobiłeś w nocy. Kurwa. Porozmawiajmy o tym wieczorem. Na spokojnie i bez krzyków. Gdy dorastamy, samo przebywanie wśród ziomków jest dla nas wyjątkowo emocjonujące i to powoduje wydzielanie się dopaminy, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za motywację i szukanie kolejnych wydarzeń. Gdy masz 17 czy 18 lat i jedziesz samochodem z trzema kolegami albo w ogóle jakąś dziewczyną, to żadne z was nie musi się nawet odzywać i tak w tobie rośnie presja, by zrobić coś, co przyniesie więcej emocji. Czyli pewnie coś głupiego. W naszym mózgu przyjemność prowokuje szukanie kolejnej przyjemności. Gdy jemy ze znajomymi, jemy więcej.
W sklepach dają nam darmowe próbki, żebyśmy poczuli się miło i kupili więcej. W kasynach leją ci darmowe drinki nie po to, żeby ci upić, tylko dlatego, że pierwsza satysfakcja z otrzymania darmowej przyjemności pociągnie za sobą chęć zdobycia kolejnej. Dopamina wpływa też na lepsze zapamiętywanie. Zatem lody nie tylko będą dla nas słodsze, ale zapamiętamy ich smak lepiej. Dlatego tłumaczenie nastolatkom konsekwencji ich czynów będzie miało takie mierne skutki, ponieważ gdy w grę wchodzą emocje, to racjonalny mózg odbija na boczny tor. Lepiej przygotować ich na sytuację, w której najprawdopodobniej i tak się znajdą. Czyli na przykład zamiast mówić coś w stylu seks bez zabezpieczeń może doprowadzić do niechcianej ciąży, albo co gorsza do nawet chorób wenerycznych. Wystarczy powiedzieć coś prostszego, na przykład zawsze noś w portfelu kondom! Będziesz gotowy, proste. Być może słyszeliście kiedyś, że pierwsze 3 lata są kluczowe w kształtowaniu naszego mózgu. To prawda, ale uwaga, gdy dojrzewamy, nasz mózg znowu wjeżdża w fazę intensywnej plastyczności. Możemy wtedy naprawdę nauczyć się wszystkiego. Ale jest jedna umiejętność, która jest kluczowa. I żeby wiedzieć jaka, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak osiągnąć sukces w życiu. I Jezus, serio, w sensie tyle razy gadaliśmy o sukcesie, więc już naprawdę każdy z was potrafi pewnie z pamięci wyrecytować tą jedną, bardzo konkretną umiejętność. Ale żeby was nie zanudzić, to może najpierw powiem wam, jak na pewno nie odnieść porażki. Czas na Socjolog radzi 6 zasad, by mieć statystycznie co najmniej przyzwoite życie. 1. Chodź do szkoły, co najmniej do liceum, jeżeli się uda, dłużej. 2. Nie miej dzieci, przynajmniej nie zanim się ożenisz albo wyjdziesz za mąż. 3. Nie łam prawa. 4. Jeżeli nie jesteś w szkole, zrób wszystko co możliwe, by nie stać się leniwym. Serio. 5. Jeżeli masz pracę, nie rzucaj jej, jeżeli nie będziesz miał alternatywy. 6. Jeżeli jesteś bezrobotny, jak najszybciej podejmij jakąkolwiek pracę. Oczywiście, od wszystkich reguł są wyjątki. Ale statystyka pokazuje, że jeżeli przestrzegasz te zasady, to prawie na pewno nie będziesz biedny, jeżeli mieszkasz w Stanach. No dobra, skoro nie wylądujemy już na ulicy, no to jakby fajnie byłoby wiedzieć, jak postawić obok niej wieżowiec. Najważniejsza w życiu jest umiejętność samokontroli. Nie bycia impulsywnym, zdolność odłożenia przyjemności na później i popracowania teraz. To jest coś, czego naprawdę powinniśmy nauczyć się podczas dorastania. Najlepiej by było i najprościej, ponieważ w kształtowaniu naszej samokontroli kluczową rolę gra środowisko. Najpierw rodzina, później znajomi. Gdy masz już 20 ileś tam lat, to zaczynasz rozumieć, że jakby sam stajesz się swoim największym wyzwaniem. To znaczy od tego, czy wstaniesz rano i popchniesz swoje marzenia dalej, po prostu zależy, czy one się spełnią. Serio, w sensie To nie jest kwestia inteligencji, ani talentu, na pewno trochę szczęścia, ale nikt nie powie wam, że ciężka praca w skupieniu i umiejętność zmuszenia się do niej nie jest kluczowa w życiu. Ale jeżeli jesteś już duży i nie uważasz swojej samokontroli za najlepszą, najskuteczniejszą, to mam dla ciebie dobre wieści. Wiemy już, że środowisko jest jednym z kluczowych elementów dorastania. Z kim przystajesz, takim się stajesz. Jeżeli w młodym wieku masz ambitne i stymulujące środowisko, to bardzo prawdopodobne, że wpłynie to też na twoją inteligencję. Ale jeżeli jesteś już dorosły i nagle zmienisz towarzystwo na bardziej angażujące intelektualnie, no to zwykle już nie wprowadzi fundamentalnych zmian w twoim życiu, w sensie w twoim mózgu, nie? Ale z samokontrolą jest inaczej. Nawet jeżeli jesteś już dorosły, niezdyscyplinowany i masz niską samokontrolę, to gdy zmienisz środowisko, możesz to całkowicie odwrócić. Podam wam ciekawy przykład. Zwykle, gdy myślimy o wojsku, to kojarzy nam się oczywiście z wojną i to prawda, to jest jego główna funkcja. Ale wojny zdarzają się w miarę rzadko. Oczywiście to jest głupi moment, żeby mówić te słowa, ale jakby w szerszym kontekście to jest prawda. Ale wojsko ma też inną ciekawą funkcję, która działa zarówno w trakcie wojny, jak i w trakcie pokoju. Otóż to jest taka drabina społeczna, ponieważ zaciągnąć się może prawie każdy. Oczywiście nie możesz być karany za umyślnie spowodowane przestępstwo, ale generalnie, żeby zostać szeregowcem, wystarczy skończona podstawówka. No i gdy wchodzisz w środowisko, gdzie wstajesz o 5 rano i masz narzuconą totalną dyscyplinę, to nawet jeżeli odejdziesz z wojska po roku czy dwóch, to raczej nie zaczniesz wstawać o 12 i leżeć na kanapie. Przynajmniej no nie od razu, bo będziesz czuł, że masz życie w swoich rękach i jeżeli udało ci się przetrwać trud koszarów, no to rozpisanie i wysłanie swojego CV nie będzie aż takim wyzwaniem. Wyjątkiem są oczywiście traumy wojenne. Steinberg wielokrotnie podkreśla w swojej książce, że samokontrola jest kluczem do odniesienia sukcesu w życiu i najważniejszą rzeczą, którą powinno się wynieść z naszego dorastania. Jaki wpływ mają na nią rodzice? Okazuje się, że bardzo duży niestety, ponieważ to od tego zależy, jaki będziesz miał bazowy poziom samokontroli, z którym wejdziesz w życie. Nawet jeżeli nie planujecie sobie zrobić teraz jakiegoś nastolatka, to posłuchajcie, bo może to wyjaśni wam coś a propos waszego dzieciństwa. Jeżeli jako rodzic chcesz, by twoje dziecko miało wysoką samokontrolę, powinieneś mieć trzy cechy. 1. Być opiekuńczy, ciepły. Bardzo ważny jest kontakt fizyczny z dzieckiem, przytulenie, jakieś koksańce, ale w naturalny sposób, bez show, bez obnoszenia się ze swoją miłością, tylko uczynienie jej naturalnym elementem codzienności. Rodzice powinni być też zaangażowani w życie swojego dziecka i wiedzieć, co się w nim dzieje. 2. Być stanowczym. Stawiaj wyraźne granice i tłumacz, czego wymagasz od dziecka. Na przykład miej czysty pokój może oznaczać dla jakby kogoś małego, nie wiem, czyste biurko, tak? Ale niekoniecznie, że trzeba jeszcze wynieść pranie do łazienki, czy odkurzyć raz na 2 tygodnie. I to trzeba wyraźnie powiedzieć. 3.
Wspieraj dziecko w dążeniu do samodzielności. Poza tym rodzice muszą być konsekwentni. Niespójność to jest najgorszy przykład, jaki możemy dać swojemu dziecku. Ale nie bądźmy też tacy, wiecie, surowi dla swoich rodziców. Pamiętajmy, że oni naprawdę robili wszystko, co potrafili najlepiej. No i zostało nam jeszcze pytanie o te kody na dłuższe dojrzewanie. Ale prawdę mówiąc, mi zostało też sporo fajnych innych notatek z Age of Opportunity i są też inne książki tak w ogóle, więc myślę, że możemy się umówić, że zrobimy sobie jeszcze trzecią część tego dojrzewania. Myślę, że naprawdę warto, bo to jest mega ciekawy temat. Trzymajcie się ciepło i trzymajcie się w ryzach.